W Ekstraklasie na dwie kolejki przed końcem rundy zasadniczej każdy punkt jest na wagę złota. Tabela Ekstraklasy przed dwudziestą dziewiątą kolejką prezentuje się następująco. Po rozegraniu trzydziestej serii gier liga zostanie podzielona na dwie grupy po osiem zespołów. Drużynom zostanie zaliczona połowa punktów zdobytych w rundzie zasadniczej. Zespoły z miejsc jeden osiem, grupa A, powalczą o Mistrzostwo Polski i grę w europejskich pucharach. Zespoły z miejsc dziewięć szesnaście, grupa B, zagrają o utrzymanie w lidze. Dwie nadchodzące kolejki mogą przynieść wiele przetasowań w tabeli. Kilka drużyn jest już jednak pewnych swojego losu. Legia Warszawa, Lech Poznań, Jagiellonia Białystok i Śląsk Wrocław na pewno zagrają w grupie A. Zawisza Bydgoszcz, P G E G K S Bełchatów, Cracovia i Ruch Chorzów będą rywalizować w grupie B. O znalezienie się w grupie A walczy nadal aż osiem zespołów. Bardzo blisko zapewnienia sobie gry w grupie A są również Wisła Kraków i Górnik Zabrze. Niewielkie szanse na wskoczenie do górnej ósemki mają natomiast Piast Gliwice i Górnik Łęczna. Ostateczny kształt obu grup poznamy po zakończeniu trzydziestej kolejki spotkań, która odbędzie się dwudziestego dziewiątego kwietnia. Początek meczów o dwudziestej trzydzieści. Następnie Ekstraklasa wróci do gry ósmego maja, kiedy odbędą się pierwsze mecze rundy finałowej.